Się nie, nie ma szans.
Wojtek, no rozumiem, że po takim spotkaniu ciężko coś powiedzieć, no ale spróbuj podsumować to, co przed chwilą oglądaliśmy.
Nie mogę zebrać myśli teraz, bo widzisz, że synem się zajmuję. Na razie, Solo.
Syn synem, ale o Pychowiance mógłbyś powiedzieć dwa słowa.
Na razie, cześć, cześć. Daj spokój.
Aż tak źle?
Solo, nie nalegaj.
No nie no, ktoś musi podjąć rękawice i powiedzieć coś po tym meczu, na zawodników nawet nie liczę. Wojtek, wspaniała gra.
Wspaniała gra.
To chyba oglądaliśmy inny mecz.
A to nie mówiliśmy o tym, jak dzieci grają tutaj obok boiska?
Nie, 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 no właśnie ja pytałem o tych trochę starszych, którzy próbowali się dzisiaj wykazać na boisku przy Tomickiego, no ale chyba nie wyszło.
Może następnym razem.
Wojtek, obrona zagrała dzisiaj nie najlepsze spotkanie, powiem delikatnie. Rozumiem, że dlatego, że w składzie nie widniał Borkowski.
I Sola.
No to, to wiemy wszyscy, prawda? No, wrodzona skromność nie pozwoli mi tego powiedzieć. Eee, ale kończąc żarty, kiedy wracasz na boisko?
Myślę, że treningi wznowi od stycznia, także następna...
Czyli na następną rundę możemy już na ciebie liczyć?
Myślę, że tak.
Czyli rehabilitacja przebiega sprawnie i bezboleśnie.
Jak najbardziej.
No to fantastycznie. Czekamy na pierwszym treningu.
Na razie.